No i jak widzicie, znalazłam berberys, słuchajcie, czy można go jeść? Odwiecznie, wspaniale, kwaśny. Tak uwielbiam ten smak, słuchajcie. Ale przypuszczam, że dla niektórych może być nieznośnie kwaśny, jeżeli macie kubki smakowe przyzwyczajone do tego, żeby jeść cukier. To wtedy może to być nieznośnie kwaśne. Natomiast ja uwielbiam ten smak i co jestem na spacerze, zawsze sobie uzupełnię. Co teraz z tym berberysem, który ma zawartość berberyny wspierającej pracę wątroby, ale nie można brać tego zbyt długo, ponieważ odkłada się w narządach. Otóż wezmę go do domu i go wysuszę. Po prostu położę i wysuszę.